Wielu mieszkańców miasta zastanawia się, co zrobić ze swoim czworonożnym ulubieńcem, gdy wyjeżdża na wakacje, a w miejscu wypoczynku zwierzęta nie są mile widziane. Najprościej zarezerwować miejsce w szczecineckim schronisku dla zwierząt. Ten zwierzęcy hotel funkcjonuje już kilka lat z dużym powodzeniem.
Od samego początku prowadzimy taką usługę, to jest pobyt czasowy w schronisku, to się nazywa. I przyjmujemy psy w miarę możliwości, jeśli posiadamy wolne miejsce. W tej chwili mamy jednego psa na takim pobycie, to jest pobyt dwumiesięczny, bo pani wyjechała do pracy, to jest owczarek niemiecki, także to jest nasz stały klient, bo już trzeci rok <laughs> spędza lato w schronisku.
Czy przyjmujecie tylko psy?
Koty też. Koty, w zeszłym roku mieliśmy cztery koty na pobycie czasowym. Z reguły przyjmujemy psy tak na dzień, dwa. Mieszkańcy Szczecinka wykorzystują to do swobodnego, swobodnego pobytu na imprezach różnych, rodzinnych czy jakichś rozrywkowych, to wtedy po prostu te psy są u nas. Często są psy też podczas ferii świątecznych, podczas wyjazdów. I no, od początku bardzo dużo się psów przewinęło przez schronisko.
Na jaki koszt musi być przygotowany właściciel takiego zwierzaka?
Jeszcze w tej chwili i jeszcze w tym roku doba kosztuje piętnaście złotych. To jest z naszym wyżywieniem i z naszym utrzymaniem po prostu. W zależności od wielkości duże psy są w boksach, a małe psy są w budynku, mają swoje pokoiki, kanapy, takie zapewniamy im warunki domowe, są wyprowadzane minimum trzy razy dziennie.
I dotyczy to również kotów, też piętnaście złotych.
Tak, koty są o wiele droższe w utrzymaniu niż psy, <laughs> także to jest naprawdę piętnaście złotych dziennie, to nie jest dużo.
Czy myśl, myślę, że to dla tych, którzy nie wiedzieli, że taka możliwość jest, to jest wspaniała informacja, bo nie muszą się już martwić, co zrobić z pupilem, kogo ze znajomych obarczyć, tylko po prostu mogą tutaj zostawić i być pewni, że odbiorą całego i zdrowego.
Tak na jeden dzień, dwa, trzy to stale przyjmujemy, ale na takie dłuższe pobyty, no to niestety w tej chwili nie mamy żadnego wolnego miejsca, wszystko jest zarezerwowane.
A to trzeba o tym wcześniej pomyśleć.
Niestety trzeba o tym pomyśleć wcześniej, to nie jest takie proste.
Ale po wakacjach już będzie wolniej.
Tak, po prostu <laughs> mamy tylu chętnych, bo to jest praktycznie jedyny hotel w okolicy. Z tym, że jest jeszcze hotel niedaleko, hotel Dzika Kępa, u pani Magdy Miluśkiewicz, bardzo dobre warunki, także w razie czego można się tam udać.
W poniedziałek dzieci uczęszczające na zajęcia w Samorządowej Agencji Promocji i Kultury spotkały się w kinie Wolność na uroczystym zakończeniu roku kulturalno-oświatowego pod hasłem Witaj Lato, czyli zakończenie roku sekcji i klubów SAPIK.
Dzieci pożegnały się z sekcjami i poszły na tak zwany zasłużony odpoczynek dwumiesięczny w kinie Wolność. Ze względu na pogodę impreza została przeniesiona spod Centrum Konferencyjnego Zamek do kina Wolność. Odbyło się zakończenie roku sekcji i klubów SAPIK pod takim tytułem Witaj Lato. Na scenie jak zwykle zaprezentowały się wszystkie te sekcje, które mogą się zaprezentować na scenie, czyli taneczne, muzyczne, wokalne, instrumentalne. Myślę, że taką nowością był, był występ maluszków z miasta dzieci. Te dwu, trzylatki, które się pojawiły i coś tam odtańczyły, wzbudziły naprawdę duży aplauz wśród wszystkich obecnych w kinie. Ale to nie tylko to, co było na scenie. Również w kinie Wolność, w holu kina, jak i w salach kina prezentowały się pozostałe sekcje, tak zwane kluby pasjonatów. Można było obejrzeć fotografię koła fotograficznego Luminis, można było zagrać w gry w, przy Szczecineckim Klubie Fantastyki. Była sekcja tańcowała igła z nitką, były pokazy modelarskie, były wystawione prace klubu ceramicznego Lepi Glina. Także wszyscy podopieczni, którzy przez cały rok sumiennie i, i myślę, że z, z fantazją pracowali na, na, podczas zajęć, mogli zaprezentować owoce tej, tej rocznej pracy właśnie podczas tego zakończenia.
Czyli pogoda wam tylko trochę pokrzyżowała plany.
Tylko troszkę, pogoda nie jest w stanie naszych planów zepsuć całkowicie, dlatego właśnie przenieśliśmy tą imprezę do kina. Myślę, że frekwencja dopisała, czy to by było przed ratuszem, czy to by było przed zamkiem, czy tak jak w tym roku w kinie. Wszyscy, którzy brali udział w sekcjach, zawsze chętnie przychodzą, a również osoby, które gdzieś tam się zastanawiają, czy może warto zapisać dziecko do sekcji, też na taką imprezę przychodzą. I w ciągu tych dwóch miesięcy mam nadzieję, że podejmą decyzję o tym, żeby już w październiku zapisać swoje dzieci do naszych sekcji.
No właśnie, czy w czasie wakacji dzieci będą miały okazję, żeby jednak wrócić do Sapiku chociaż na trochę?
Oczywiście, że tak. Sapik przez wakacje nie odpoczywa, to są tylko wakacje dla naszych podopiecznych. My jak zwykle organizujemy wakacje z Sapikiem. Yy, Powiem tylko, że będzie to w tym roku w scenerii Dzikiego Zachodu, wakacje na Dzikim Zachodzie, będą Indianie, będą kowboje i już niedługo ukażą się informacje na temat konkretnego planu. Zapisy będą trzynastego lipca od godziny szesnastej tutaj w Sapiku przy ulicy Kilińskiego jeden. Oprócz tego oczywiście Sapik robi szereg imprez plenerowych, koncerty, już nie wspominając o tych dużych koncertach, które będą, będą również mniejsze, między innymi piknik rodzinny drugiego sierpnia, na który wszystkie dzieci serdecznie zapraszamy. Również pod koniec sierpnia będzie Powiatowy Dzień Bliźniaka, czyli znowu dla dzieciaków dużo atrakcji. Dlatego, tak jak mówię, Sapik nie odpoczywa, Sapik w okresie wakacyjnym pracuje jeszcze intensywniej niż przez cały rok.
Jeszcze przez dwa tygodnie w Galerii Sztuki na Zamku Książąt Pomorskich można oglądać prace najmłodszych szczecineckich artystów. Prace powstały podczas zajęć w studiu plastycznym Walor.
Prace, które znalazły się na wystawie, to w jakiś sposób można powiedzieć pokłosie rocznych zmagań w pracowni. Oczywiście wszystkich prac, które dzieci wykonały w przeciągu tego ostatniego roku, <clears throat> nie byliśmy w stanie zgromadzić w jednym miejscu, bo po prostu sale by musiały być bardzo duże. Jednakże <clears throat> około dziewięćdziesięciu prac w tej chwili jest eksponowanych w Galerii Sztuki Zamek i ta wystawa potrwa do piątego lipca, na którą oczywiście serdecznie zapraszam.
I każdy tam może przyjść, nawet z dzieckiem, które nie należy do waszego studia, żeby ewentualnie zobaczyło i zastanowiło się, czy chciałoby w przyszłym roku też brać udział w takich zajęciach.
Oczywiście, że każdy może wejść, zresztą jak zawsze do galerii każdy może wejść w każdy dzień tygodnia, począwszy od poniedziałku, skończywszy na niedzieli, od godziny dziewiątej do godziny dwudziestej. Każdy może wejść, każdy może zobaczyć wystawę, co, co wisi, jakie prace, a tym bardziej właśnie w tej chwili, gdzie są pokazywane prace dzieci, jest koniec roku, więc myślę, że dobrze by było przyjść, zobaczyć, pomyśleć przez lato i od września ruszają nowe zapisy i oczywiście wszystkie dzieci zapraszamy na, na zajęcia do studia plastycznego Walor <clears throat> w wieku od siedmiu do stu siedmiu.
Ta wystawa to podsumowanie dziesięciomiesięcznej pracy dzieci, pracy połączonej z przyjemnością. A czy przez wakacje mają wolne?
Tak, dzieci ze studia plastycznego mają wolne, muszą naładować akumulatory, jak każdy artysta zresztą muszą gdzieś wyjechać, coś zobaczyć, coś przeżyć, żeby można było później w ciągu roku to realizować. Natomiast jeżeli chodzi o y, wystawy w galerii, oczywiście galeria nie będzie pusta. Y, po wystawie tych najmłodszych artystów szczecineckich y, będziemy mieli wystawę profesorów Akademii Sztuk Pięknych z Warszawy. <clears throat> Oczywiście ta wystawa będzie połączona z plenerem rzeźbiarskim, który będzie w tym roku znowu u nas w Szczecinku. Będziemy gościć studentów A S P Warszawa. Tym razem będą prace wykonywane w drewnie. Myślę, że powstaną ciekawe prace, że te prace od razu też zostaną zamontowane w przestrzeni miejskiej, prawdopodobnie w parku. No a wystawą towarzyszącą plenerowi będzie wystawa właśnie opiekunów, profesorów warszawskiej A S P. Będzie to też wystawa prac rzeźbiarskich wykonywanych w drewnie. I tu już chciałabym zaprosić siedemnastego siedemnastego lipca na godzinę siedemnastą trzydzieści do Galerii Sztuki Zamek. Na pewno będzie ciekawie.
Telewizja Vectra wspólnie z rodziną kanału Filmbox zapraszają Państwa do udziału w konkursie, w którym do wygrania są nagrody. Jeden tablet Sony Xperia Z cztery, dwa smartfony firmy Sony Xperia E cztery oraz pięć smart bandy. Wystarczy w czerwcu wejść, wejść na stronę w w w kropka vectra kropka p l, zarejestrować się oraz odpowiedzieć na proste pytania. Nagrody czekają tylko do trzydziestego czerwca. Fox Play to nowy serwis V O D, dzięki któremu abonenci Vectry mogą oglądać wybrane seriale z oferty kanałów Fox i Fox Comedy. Z usługi Fox Play można korzystać poprzez stronę fox play kropka p l, a już wkrótce również z aplikacji mobilnych na smartfonach i tabletach z systemem iOS oraz Android. Będą dostępne bezpłatnie w App Store i Google Play. Pierwszym operatorem w Polsce, który uruchomił Fox Play dla abonentów, jest Vectra. Dziś ostatni przed wakacjami seans w dyskusyjnym klubie filmowym Szok. O godzinie osiemnastej trzydzieści zostanie pokazany obraz kanadyjskiego reżysera Labirynt.
Dyskusyjny Klub Filmowy Szok, działający w Samorządowej Agencji Promocji i Kultury, serdecznie zaprasza wszystkich miłośników dobrego kina na ostatni przedwakacyjny seans filmowy. Pokażemy Państwu jeden z najciekawszych, a chyba nawet najlepszych thrillerów dwa tysiące trzynastego roku, film z kanadyjskiego reżysera Denisa Villeneuve zatytułowany Labirynt, choć na całym świecie rozpowszechniany był pod tytułem Prisoners, czyli Więźniowie. Seans tradycyjnie odbędzie się o godzinie osiemnastej trzydzieści w środę. Bilety od ośmiu lat w tej samej cenie, czyli po dziesięć złotych. Wszystkich miłośników kina, którzy no, przez cały rok uczęszczali na projekcję Dyskusyjnego Klubu Filmowego, oczywiście tradycyjnie zawiadamiam, że D K F wstrzymuje swoją działalność na czas wakacji i na naj-, najbliższe projekcje filmowe przewidziane są oczywiście w pierwszą środę września. Serdecznie dziękuję i zapraszam już po wakacyjnej przerwie do skromnych progów Samorządowej Agencji Promocji i Kultury oraz oczywiście Kina Wolność.
Już w najbliższą sobotę w Szczecinku odbędzie się trzeci konwent fantastyki GryfKon, organizowany przez Szczecinecki Klub Fantastyki działający przy Samorządowej Agencji Promocji i Kultury w Szczecinku. GryfKon dwa tysiące piętnaście już w najbliższą sobotę. Co się kryje pod tą tajemniczą nazwą?
Pod tą nazwą kryją się gry planszowe, gry bitewne oraz gry karciane i komputerowe. Jest to konwent fantastyki, już trzeci, który organizujemy, na którym będzie można przyjść, zapoznać się z tego typu, typu grami, posłuchać ciekawych multimedialnych prelekcji, dowiedzieć się wszystkiego na temat właśnie fantastyki.
Kto może wziąć w tym udział? Każdy z ulicy, czy już macie swoją stałą obsadę?
Nie, nie. Konwent Fantastyki jest dla każdego, każdy może przyjść, każdy może wziąć udział w turnieju, nauczyć się grać, będą specjalne osoby wyznaczone do nauki właśnie tych gier. W tym roku to jest bardziej taki rodzinny konwent, familijny. Będzie bardzo dużo gier dla dzieci, młodzieży, tak żeby każdy mógł sobie pograć, zobaczyć, zainteresować się w ogóle, jak to wszystko wygląda. Będziemy mieli loterię, będziemy mieli gry wielkoformatowe, games room do wypożyczania gier, będą właśnie te osoby, które będą tłumaczyć, jak to wszystko wygląda. Ciekawe prelekcje, gry komputerowe, dla każdego coś miłego.
Czyli nie należy się przejmować tym, że wiedza na temat jakiejś tam gry jest bardzo znikoma, bo po to jest ten konwent, żeby przybliżyć nam tą wiedzę.
Dokładnie, dokładnie, tak. Będą też firmy, które produkują te gry, on, one przyjadą ze swoimi pracownikami, którzy też będą właśnie pokazywać, tłumaczyć, jak to wszystko wygląda i jak miło spędzić czas grając w gry planszowe.
Wiemy już, że o godzinie dziesiątej się zaczyna. Ile czasu trzeba sobie zarezerwować, gdyby się chciało być z wami przez cały czas?
My będziemy od dziesiątej do godziny dwudziestej. Na dwudziestą planujemy koniec. Wiadomo, coś może się jeszcze pewnie przedłużyć i tak dalej, ale od dziesiątej do dwudziestej zapraszamy. Aha, i będzie jeszcze quest miejski, także też coś dla kogoś, kto będzie chciał się troszkę więcej poruszać, aktywnie spędzić ten czas.
Czyli warto sobie zarezerwować sobotni dzień.
Na pewno. Zapraszamy serdecznie.
Na szczecineckich kortach Centrum Tenisowego odbyły się Mistrzostwa Województwa Zachodniopomorskiego Młodzików i Młodziczek w tenisie ziemnym. Z powodu trudnych warunków atmosferycznych zawodnicy rozegrali turniej na kortach ziemnych oraz na nawierzchni sztucznej kortów krytych.
Mistrzostwa Województwa Zachodniopomorskiego Młodzików i Młodziczek. Gramy w grze pojedynczej i podwójnej. Turniej jest przewidziany na dwa dni. Gramy systemem pucharowym. W turnieju startuje trzydziestu czterech zawodników i zawodniczek. Jeśli chodzi o faworytów, to myślę, że to Bruno, Bruno Bondar i Stochmal ze Szczecina są faworytami. Jeśli, jeśli chodzi o dziewczynki, Natalia Peruga również ze Szczecina. Mam nadzieję, że nasi zawodnicy się na tle rutynowanych zawodników też nieźle spiszą, ograją. Martwi nas jedynie pogoda, ponieważ z prognoz wynika, że od godziny trzynastej będzie deszcz padał i, i turniej, który ma się odbyć na kortach odkrytych, będzie musiał być kontynuowany pod dachem.
No właśnie, zapytam o reprezentację Szczecinka. Ile osób reprezentuje nasze miasto?
Siedem osób.
I to są dzieci w jakim wieku?
Do lat czternastu.
Oprócz atrakcyjnych nagród na, zapewne dzieciaki walczą też o punkty w, ranking, w rankingu.
Tak, jest to turniej kategorii czwartej, już są duże punkty, warto się o nie pokusić, co daje przepustkę do gry w, w dużych turniejach, gdzie nie trzeba grać eliminacji. Myślę, że tak w godzinach popołudniowych rozpoczniemy spotkanie integracyjne, które tutaj przybliży nas do siebie. W, oczywiście zapraszamy rodziców poza zawodnikami i myślę, że, że ten turniej będzie w atmosferze takiej, takiej przyjaźni.
To cóż, życzę wam przede wszystkim, żeby ten deszcz zaczął padać jak najpóźniej, albo najlepiej wcale.
Nie dziękuję.
Reprezentant Szczecinka, przedstaw się nam.
Kacper Hemperek.
Do której szkoły chodzisz, do jakiej klasy?
Do S P jeden, do szóstej C.
To przed chwilą skończyłeś, zakończyłeś swój pierwszy mecz, no niestety porażka. Jak oceniasz ten przebieg tego spotkania?
No, ogólnie grało się dobrze. Było trochę błędów, serwis średni, ale grało się dobrze. Jestem zadowolony ze spotkania.
Czyli nie jesteś, nie jesteś załamany, że po pierwszym meczu przegrałeś?
No, zawsze jest jeszcze debel.
To co, życzymy powodzenia w dalszym, w dalszych grach.
Dziękuję.
Mistrzostwa zdominowali reprezentanci szczecińskich klubów. Oni też zarówno wśród chłopców, jak i dziewcząt zajmowali czołowe lokaty na podium. W grze dziewcząt wszystkie miejsca na podium zajęły szczecinianki. Tylko w grze pojedynczej chłopców na drugim miejscu podium stanął zawodnik z Goleniowa, a w grze podwójnej zwyciężyli tenisiści z Koszalina. Natomiast szczecineccy tenisiści muszą się jeszcze wiele nauczyć. Na strzelnicy przy ulicy Szczecińskiej rozegrano dziewiąte powiatowe zawody sportowo-obronne młodzieży. Zawody zorganizowało Szczecineckie Bractwo Kurkowe we współpracy ze szczecineckimi samorządami. Celem turnieju jest popularyzacja sportów obronnych wśród młodzieży szkół gimnazjalnych i szkół ponadgimnazjalnych powiatu szczecineckiego oraz wyłonienie najlepszych drużyn. W zawodach uczestniczyło dziewięć trzyosobowych zespołów. Zawodnicy pokonywali tor przeszkód, rzucali granatem do celu i strzelali do opadających tarcz. W kategorii chłopców zwyciężył zespół pierwszego liceum imienia Księżnej Elżbiety. Na drugim miejscu zespół szkół numer pięć, a na trzecim drużyna z zespołu szkół numer jeden. W kategorii dziewcząt również triumfowały Elżbietanki, wyprzedzając prywatne liceum i zespół szkół numer jeden. W hali sportowej w Turowie zakończono sezon dwa tysiące czternaście piętnaście. W zabawach sportowych na wesoło wzięło udział jeszcze więcej sympatyków klubu jak przed rokiem. Rozegrano tradycyjny mecz rodzice kontra dzieci. Tym razem minimalnie lepsi okazali się opiekunowie zawodniczek. Wiele frajdy sprawiły najmłodszym i nie tylko dmuchane atrakcje, nie zabrakło słodkości przygotowanych przez podopieczne klubu. Podsumowując miniony sezon, cieszy najbardziej fakt, że obył się bez poważniejszych kontuzji wśród zawodniczek. Drużyny Gromu zaznaczyły swoją obecność jeszcze szerzej na arenie zmagań koszykarskich nie tylko w naszym regionie.
W Motopark Ułęż Amazing Race odbyła się trzecia eliminacja Grand Prix Polski w wyścigach na jedną czwartą mili. W klasie Street A W D na starcie zameldowali się najszybsi kierowcy z Polski, a wśród nich mieszkaniec Szczecinka Zbigniew Brach, uważany za jednego z faworytów do zwycięstwa, zwycięstwa w całej serii G P. W eliminacjach spisał się rewelacyjnie i z najlepszym czasem zakwalifikował się do finału, przy okazji ustanawiając rekord Polski Street dziesięć i sto pięć tysięcznych sekundy uzyskany w Polsce. Do niego należy również absolutny rekord ustanowiony w ubiegłym roku w Niemczech dziewięć siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcznych sekundy. Niestety ulewny deszcz uniemożliwił rozegranie finału, dlatego wyniki eliminacji uznano za ostateczne. I tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności. Po reklamach zapraszam Państwa do szczecineckich strażaków.